Witam. Tutaj Ela Gawin, krakowska blogerka, influencerka, youtuberka, przedsiębiorca. Nagrywam taką wiadomość dla Państwa Dominika Borowskiego, specjalisty do spraw reklamy, organizacji imprez, tiktokerki Patrycji Dąbrowskiej, tiktokerki, instagramerki Klaudelizy i tiktokerki, instagramerki Izabeli Kisio Skorupy. Moi drodzy, no bardzo szkoda, bardzo żałuję, że niestety to halloweenowe spotkanie w Krakowie z widzami się nie odbędzie. Miałam nadzieję, że się spotkamy, poznamy. No przykro mi jest, że ta impreza jest odwołana. Ja moją imprezę z widzami mimo to tego dnia robię. Spotykamy się pod ratuszem o godzinie 18. Potem porobimy sobie jakieś zdjęcia, filmiki, porozdaję widzom zdjęcia z moim autografem. Potem pójdziemy do McDonalda coś zjeść, a potem do jakiegoś klubu, pubu na kawę, na piwo porozmawiać. Na drugi dzień, 31 października, czwartek, za kilka dni, to jest właśnie Halloween i miała być ta wasza impreza w Krakowie, na ulicy Szewskiej, w jednym z klubów krakowskich. No niestety odwołaliście imprezę, bardzo żałuję. Ale z drugiej strony ta data nie jest może taka fortunna, bo wiele osób jest zajęta przygotowywaniem grobów do święta zmarłych, do święta Wszystkich Świętych. Na drugi dzień trzeba wstać wcześnie, pójść na cmentarz z rodziną, zapalić świeczki na grobach zmarłych najbliższych osób. Więc myślę, że na pewno nie byłoby takiej też dużej frekwencji. Więc może nie ma czego żałować. Ja moje spotkanie robię, no bo jestem z Krakowa, no to na parę godzin wieczorem mogę wyjść i raczej kieruję zaproszenie na tą imprezę do osób, które są z Krakowa lub z okolic. Raczej nie sądzę, żeby ktoś gdzieś z jakiejś dalszej części Polski się fatygował. Jeżeli kiedyś będziecie robić jakąś imprezę, to ja chętnie wezmę w niej udział. Nie muszę być gościem specjalnym, mogę po prostu Kupić bilet, przyjść. Będzie fajnie. Uważam, że Dominik ma bardzo ciekawe pomysły, jest kreatywny, jeśli chodzi o organizację tych imprez. Także nie powinniście się przejmować, że to się tym razem nie udało. Moim zdaniem trzeba współpracować, trzeba się wspierać, nie trzeba mieć uprzedzeń, nie trzeba być pamiętliwym. Wszystkie nieporozumienia, jakieś problemy można rozwiązywać, także jestem przekonana, że się tutaj jeszcze pogodzicie z faktem, że ta impreza się nie odbędzie i w ogóle między sobą. Ja chciałam dodać ze swojej strony, że ja jestem osobą, która nie ma uprzedzeń wobec nikogo. Pochodzę z rodziny katolickiej, mam prawicowe poglądy polityczne, popieram Prawo i Sprawiedliwość. Mimo to chętnie, przyjaźnie się współpracuję z ludźmi o innych poglądach politycznych, o innym światopoglądzie, o innym sposobie bycia. Nie przeszkadzają mi osoby ze środowiska LGBT. Wręcz przeciwnie, uważam, że każdy ma prawo być sobą, każdy ma prawo żyć jak chce i po prostu działać, być szczęśliwy, pracować, rozwijać się. Dlatego na moje sierpniowe spotkanie z widzami zaprosiłam Mati Queena. Myślałam, była szansa, że tajemnicza Monika nawet mogła się pojawić na tej imprezie. Uważam, że nie powinno być tak, że jeżeli nie identyfikujemy się z czyimś sposobem bycia, czy poglądami, czy światopoglądem, to nie powinniśmy takiej osoby od siebie odpychać, czy odsuwać, czy od niej się odwracać, dlatego że każdy ma prawo być sobą. Żyjemy w wolnym kraju, w Polsce i każdy ma prawo być sobą. Ja sama nie jestem ideałem, ale z drugiej strony staram się naprawiać błędy, jakie popełniam. Cały czas dbam o to, żeby mój wizerunek był dobry w internecie, no i mam nadzieję, że mi się uda wyjść na prostą. <laughs> Natomiast no chciałam się po prostu podzielić z wami takimi przemyśleniami. Ja sobie dzisiaj trochę czytałam takich artykułów o zjawisku odrzucenia, o zjawisku ostracyzmu, o zjawisku cancel culture.
W dzisiejszych czasach jest tak, ale to jest postawa, to są ludzkie zachowania, które się przejawiały w okresie minionych setek tysięcy lat. Zawsze jedne grupy odrzucały inne grupy ludzi. Zawsze grupy osób odrzucały pojedyncze jednostki niezależne, wybitne, nieprzeciętne, oryginalne, idące swoją drogą. Zawsze ludzi jakoś piętnowano, poniżano, dokuczano im. Co nie znaczy, że to było właściwe. Taka postawa jest zła. Uważam za absurd, że można komuś odmówić wstępu na imprezę, że internetowi hejterzy dzwonią do klubów, żeby kogoś nie przyjąć. Rozpowszechniają jakieś plotki, pogłoski o twórcach internetowych, influencerach, żeby im niszczyć karierę, żeby nie zarabiali, żeby byli nieszczęśliwi, przygnębieni, zestresowani. I to są niestety mechanizmy ludzkich zachowań, bardzo częste, nawet znane nam ze szkoły, to się zdarza w jakichś miejscowościach małych, na osiedlach, w miastach i tak dalej. Słuchajcie, kiedyś też tak było w średniowieczu, że jak jacyś ludzie, czy na przykład kobiety były niewierne mężom albo miały oryginalne poglądy, no to je palono na stosie. Dawniej ludzi właśnie linczowano, zakuwano w dyby, bito. Czasem w jakichś środowiskach takich prowincjonalnych, wiejskich wywożono na taczkach jakieś osoby, które w danej miejscowości żyły w inny sposób niż pozostała część tego małego czy większego społeczeństwa. Ale ludzie nie powinni wymierzać sprawiedliwości na innych. No i niestety jesteśmy świadkami tego, że dalej to ma miejsce, bo mimo że jest 2024 rok, to już nie jest średniowiecze ani czasy starożytne, gdzie ludzi można było traktować przedmiotowo jak niewolników. No a mimo to w internecie, internet stał się taką przestrzenią, gdzie można każdego poniżać, linczować, odrzucać, obrażać, rozpowszechniać plotki o nim, oceniać go. A słowa czasami wyrządzają więcej krzywdy niż czyny. Także